To już tak poza procedurą. Smakowało?
No i ja tak nie wiedziałem, o czym rozmawiać z babcią i tak się ją spytałem. Babciu, powiedz mi, co najtrudniejsze było w waszym małżeństwie? Ona się tak na mnie popatrzyła, pogładziła mnie po policzku. Mówi, wiesz, wnusiu, najtrudniejsze było pierwsze 40 lat. No, a później to już sam miód.
Szczęśliwy mąż, widzisz, bracie, jak jesteś szczęśliwy, który ma dobrą żonę.
Bóg wyjaśnił człowiekowi, na czym polega miłość. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich.
Widzę, że Dominik jest przeszczęśliwy. Jak zauważył tyle miłości w oczach Arleny.
A świadkowa czego płacze? Niech nie płacze. To już, już starczy. Aż proboszcz zgubił, no przez ciebie, świadkowa.
Zostaliśmy zaproszeni na niezwykłą uroczystość, która dla tych dwojga młodych ludzi jest wydarzeniem życiowym, można powiedzieć krokiem milowym w całym ich życiu. Bo oto trzeba będzie stanąć zupełnie z innej pozycji, choć zachowując swoją osobowość, swoją naturę, trzeba będzie myśleć już za dwoje, nie tylko za siebie. I żyć nie tylko dla siebie, ale dla dwojga.
I w sposób szczególny Jezus zwraca się z tymi słowami do nowożeńców. Mają być solą tej ziemi i światłem tego świata. To dwa symbole, które dzisiaj rozważamy. Sól, jak wiemy, daje smak. Życie ludzkie jest takie krótkie tutaj na ziemi, ale mimo to może być dla człowieka piekłem albo może być rajem.
Człowiek może czuć smak tego życia, albo może mieć wszystko, ale nic go nie cieszy.
Tylko kto życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. A więc jeżeli Klaudia jest twoją, Mariuszu, przyjaciółką, to ofiarujesz jej całe swoje życie. Klaudio, jeżeli Mariusz jest twoim przyjacielem, ofiarujesz mu całe życie.
Chociaż miłości pomiędzy rodzicami a dziećmi i odwrotnie, ta miłość jest wsparta naturalnym zachowaniem, instynktem rodzicielskim, macierzyńskim, ojcowskim, to jednak miłość małżeńska, można powiedzieć, jest chyba najwyższego rzędu miłością.
Arlenko, czy wystarczy ci twojej miłości? Dlatego Dominika. Widzę, że Dominik jest przeszczęśliwy. Jak zauważył tyle miłości w oczach Arleny.
Moi dziadkowie ze sobą przeżyli w małżeństwie 62 lata. I kiedy zmarł mój dziadek i wszyscy się już po pogrzebie rozjechali, kiedyś nie było tego, że konsolację się robiło po lokalach, tylko w domu. Panowie roznosili stoły i krzesła, które były pożyczone od sąsiadów. Panie sprzątały po gościach, a mnie księdza wysłali do babci, idź no tam usiądź, pogadaj z babcią, żeby jej nie było smutno, że my tutaj pracujemy, a nikt się nie ma kto nią zająć. No i ja tak nie wiedziałem, o czym rozmawiać z babcią i tak się ją spytałem: babciu, powiedz mi, co najtrudniejsze było w waszym małżeństwie? Ona się tak na mnie popatrzyła, pogładziła mnie po policzku. Mówi: wiesz, wnusiu, najtrudniejsze było pierwsze 40 lat. No, a później to już sam miód.
I co jest pragnieniem serca każdego człowieka? A tym pragnieniem jest miłość. Zobaczmy, jak ludzie pragną miłości. Ta miłość małżeńska jest tego szczególnym wyrazem. Ale człowiek jest spragniony miłości, tej miłości szuka.
I tak sobie właśnie myślę, Kasiu i Łukaszu, że ten hymn o miłości to jest właśnie dla was. Musisz być, Kasia, cierpliwa, łaskawa, nie zazdrościć, nie szukać poklasku. To samo i Łukasz. Wszystko znosić, wierzyć, być cierpliwym, pokładać nadzieję w swojej małżonce i wszystko przetrzymać, nigdy nie ustawać.
Bóg wyjaśnił człowiekowi, na czym polega miłość. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich.
To jest definicja miłości, którą daje Bóg. I On ją udowodnił na krzyżu. Umarł i zmartwychwstał dla naszego zbawienia. Pokazał nam, że jest to jedna z największych definicji najprawdziwszych miłości.
Kochani, dzisiaj ludzie tak często miłość określają bardzo płytko jako uczucie. Czasem jeszcze bardziej płytko, ale tak jak słyszeliśmy w tej pięknej pieśni, miłość to dużo więcej. Miłość to przede wszystkim wybór drogi miłości i wierność temu wyborowi.
Bardzo byśmy się cieszyli, by te małżeństwa, które dzisiaj zostały zawarte, które będzie zawarte za chwilę Asi, Krystiana, były tymi domami miłości, by rodzice, wasi goście przychodzili do was po to, żeby zaczerpnąć, żeby odpocząć w waszym domu, żeby spotkać się z miłością.
Słuchając dzisiaj tego słowa, stajemy pełni ufności i nadziei, że ta miłość, która połączyła tych dwojga młodych ludzi, Katarzynę i Błażeja, jest w nich żywa i autentyczna. I dzisiaj przychodząc i prosząc Pana Jezusa o błogosławieństwo, mogą liczyć na to, że On sam będzie tę miłość z nimi tworzył i budował.
Patrzę na waszych rodziców, to są dumni z was, cieszą się. I bardzo dobrze, że tak jest, bo to jest radość, kiedy dzieci są szczęśliwe, prawda? Bardzo. Nic nie ma najpiękniejszego w życiu, kiedy to rodzice podziwiają szczęście swoich dzieci.
Ale sakrament małżeństwa to stan duchowej wspólnoty rozpoczęty w tej chwili. Rozpoczęty. Stan, który ma trwać przez całe wspólne życie. Za chwilę podacie sobie dłonie i będziecie sobie wzajemnie przysięgać miłość, wierność i uczciwość małżeńską. A że człowiek bywa istotą czasem słabą, mimo dobrych chęci i pragnień dodacie do przysięgi słowa gorącej modlitwy. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący i wszyscy święci. Te krótkie słowa przysięgi małżeńskiej trzeba będzie wypełnić treścią każdego dnia.
By ta radość, może czasami bardzo skromna, ale była pełna, była prawdziwa. Była taką radością, która sprawi, że kiedyś, nie wiem, za 50 lat, kiedy będziecie złoty jubileusz małżeństwa przeżywać, weźmiecie się dalej za rękę i spojrzycie sobie w oczy i powiecie, to jest piękna historia, piękna przygoda, którą Pan Bóg ciągle, ciągle z nami tworzy, kształtuje.
Szczęśliwy mąż, widzisz, bracie, jak jesteś szczęśliwy, który ma dobrą żonę. Liczba twoja będzie podwójna. Wdzięk żony rozwesela jej męża, a mądrość jej orzeźwia jego kości. Jak słońce wschodzące na wysokościach Pana, tak piękność dobrej kobiety między ozdobami jej domu. Mów głośno, że jesteś szczęśliwy, bo masz dobrą, wspaniałą żonę, że jest ozdobą twojego domu, że jest twoją ozdobą.
Niech ten dzisiejszy dzień rozpromienia to wszystko, co jest tą szarą rzeczywistością nas wszystkich. Niech będzie ta wasza miłość, to, że się spotkaliście. Przypomnijcie sobie teraz ten moment, kiedy to było. Jak to Krystian, nie wiem, rozglądając się, zatrzymał wzrok na Asi. Asia też nie rozglądała się, tylko zatrzymała wzrok na nim. Ta historia dzisiaj nie kończy się. Ta historia dzisiaj rozpoczyna się w nowy sposób.
Zaufać tak swoim życiu człowiekowi, żeby ofiarować mu siebie, oddać mu siebie. Wszystko będzie dobrze. On mnie złapie w swoje ramiona. On będzie przy mnie, kiedy będzie choroba, kiedy będzie nieszczęście, kiedy przyjdą źli ludzie, kiedy dom nam się spali, kiedy będzie trzeba dzieci ratować. Oni staną obok siebie i wszystko to, co złe im świat przyniesie, pokonają, bo nie ma większej miłości od tej, gdy to ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich.
Dobrze, znak zawartego małżeństwa też jest. Pokażcie wszystkim, a my dodajemy im odwagi.
Staram się powtarzać podczas mszy świętej ślubnej, że jak papież Franciszek był w Polsce i wypowiedział konferencję do małżeństw, to mówił tak, żeby w waszym małżeństwie nie zabrakło trzech podstawowych słów. Proszę, przepraszam i dziękuję. Trzy wyrazy. I Ojciec Święty mówi, że tak często się zapomina o tych wyrazach. Także teraz, wiesz, jak wrócisz z pracy, to ładnie powiedz: kochanie, proszę, O dobrą kolację. No nie?
Powiedzcie, Panie Jezu, nie ma większej miłości, jak życie swoje oddać za przyjaciół swoich. Tego żeś nas nauczył i tego my chcemy dopełnić w swoim sakramencie małżeństwa. Ofiarować komuś swoje życie.
Zapamiętajcie tę chwilę, kiedy patrzyliście sobie w oczy i patrzcie przez całe wasze małżeństwo, tak jak dzisiaj podczas przysięgi małżeńskiej. Tego wam życzę.